Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Jest to odcinek specjalny z wynikami giveawayu, który postanowiłem zrobić z okazji 100 subskrypcji na moim kanale. Także na pewno tego oczekiwaliście, tego filmu i wyników. Nie przedłużając, chciałbym jeszcze tylko powiedzieć, że spośród 120 subskrybentów, których posiadam w dniu dzisiejszym, jedynie 16 osób wzięło udział w giveawayu. Nie wiem, czemu tak się stało. Dałem wam tydzień na to, żeby napisać komentarz pod tym filmem, bo takie było jedno z dwóch wymagań, żeby wziąć udział w giveawayu. Pierwsze to było oczywiście subskrybować mój kanał, a drugie wymaganie to napisać komentarz pod moim filmem, mianowicie jaką serię najbardziej lubicie na moim kanale lub co byście chcieli zobaczyć tutaj w przyszłości. No i tak jak powiedziałem, tylko 16 osób napisało, hej, ale to chyba w sumie lepiej dla was. Macie większe szanse na wygraną, skoro tylko wy napisaliście. Także, żeby nie było, że oszukuję czy coś, mam tutaj taki programik. Dzięki, Krystian. <laughs> Także mam listę osób i będzie to wyglądało w sposób następujący. Mam 4 skiny do rozdania. Zaczniemy giveawaya od P250, czyli w tym momencie losuję jedną osobę i ta osoba, która wygra te P250, po prostu usuwam z listy i no niestety można tylko, jedna osoba może wygrać tylko jednego skina. Tak myślę, że jest sprawiedliwie. Także ta osoba, która wygra P250, już nie będzie brana pod uwagę przy losowaniu pozostałych skinów. Także kolejność losowania: P250, Galil Eco, następnie SSG Żelastwo i na końcu AWP Słońce w znaku lwa. Oczywiście po każdym wylosowaniu osoby będę do niej pisał wiadomość na YouTubie, że wygrała. Ok, w takim razie zabierajmy się za losowanie. Pierwszy skin P250, karmazynowe kimono, lekko używana, to jest jakość i cena mniej więcej 0,59 euro. Także losujemy pierwszą osobę. Mariu Holos. Wygrywasz P250 karmazynowe kimono. Oczywiście już do ciebie ślę wiadomość. Także Mariu Holos, leci do ciebie wiadomość.
Wiadomość poleciała. W takim razie usuwamy cię z listy i lecimy z kolejną osobą i z kolejnym skinem. Kolejny skin to Galil Eco. Jakoś przetestowana w boju, ale uwierzcie mi i pokazywałem zresztą na wcześniejszym filmiku, naprawdę wygląda pięknie. Żadnych tam zarysowań nie widziałem, także wygląda moim zdaniem jak Factory New. I cena około 1 euro, delikatnie powyżej 1 euro. Okej, losujemy kolejną osobę do Galila Eco. Nikio, wygrałeś właśnie Galila AR Eco. Już cię szukam. Gdzie jesteś? Gdzie się ukrywasz? Gdzieś na początku powinieneś być. Dobra, jesteś. Nikio, tak? Dobrze? Tak jest. Już do ciebie wysyłam wiadomość. Wiadomość poszła. W takim razie usuwam cię z listy. Tak jest. I losujemy kolejną osobę do skina. Tym razem jest to SSG 08 Żelastwo. Wartość powyżej 2 euro. Losujemy. Sami TV wygrałeś właśnie SSG 08 Żelastwo. Jesteś, więc wysyłamy wiadomość. Wiadomość poleciała. Usuwamy cię z puli i teraz myślę, że ta chwila, na którą wszyscy najbardziej czekają. Giveaway AWP Słońce w znaku lwa, wartość mniej więcej 2,30, ale podejrzewam, że cena powinna wzrosnąć, wcześniej była wyższa, także myślę, że też powinna wzrosnąć. Także zostało nam 13 osób i cóż, i losujemy. <laughs> Invictus, wygrałeś AWP Słońce w znaku lwa. Gratuluję.
Także wszystkie skiny rozdane, a czy rozdane? Wiecie już, kto wygrał, kto nie wygrał. Mam nadzieję, że się cieszycie, ci co wygrali. No ci, którym się nie udało, no niestety nic na to nie poradzę. No to było uczciwe losowanie. Także... Ale nie martwcie się, w przyszłości jeszcze będą inne giveawaye. Także mam nadzieję, że ze mną będziecie i będziecie brali w nich udział aktywny. Oczywiście do osób, które wysłałem wiadomość teraz, że wygrali, prosiłbym o odesłanie mi wiadomości z linkiem do trade'owym na Steamie. I cóż, kochani, dziękuję wam bardzo za to, że jesteście ze mną, za te 100 subskrypcji, na dzień dzisiejszy ze 120 subskrypcji. Mam nadzieję, że mój kanał wam się podoba i dostarczam wam wystarczająco dużo rozrywki. Także dzięki, do zobaczenia w kolejnych materiałach. Na razie.